Siemaneczko, z tej strony Eneis, a to jest reklama serwera Ultimate. I tak, serwer Ultimate już istnieje dwa lata. Nie no, dwa lata, coś koło tego. To jest, y, mogę, że mogę tak powiedzieć, dalsza część P G. I tak, admi-, administratorami jest Black A, J P A Diox i moderator to jest Ognisty. I tak, pokazuję wam najpierw samochody. Windsor, Police L S, Sand King, Patriot Blade, Bobcat, Admiral, Barak, Freeway, Buffalo, Clover, Camper, Quad, Sanchez. Tutaj mamy, to jest Nevada, dość duża. Dodo, oczywiście Czołg, y, Police Maverick, ma, nie, to jest Sparrow, a to jest, to jest prawdopodobnie Cargo Bob. I tak, y, teraz wam pokażę bronię, przybliżę. C Z K, Winchester, to jest, y, czekajcie, to jest, nie, to jest Winchester, Winchester, to jest Spas, M cztery, A K, Hatchet, łopata, Deagle, nóż, P D W, M P pięć, to jest pistolet z tłumikiem i Lee Enfield. Także wchodźcie na serwer, jest zajebisty. Mm, w ogóle popatrzcie się, włączę wam teraz ekwipunek. Jest coś takiego. W ogóle nowe, wszyściusieńko jest nowe. Zajebiście, czołgi można spotkać, możecie rozwalać, kurde, innych. Można robić wszyściusieńko, co wam się podoba. Bazy są, y, jest V I P, jest Army Box, także wbijajcie. I ten odcinek właśnie nie będzie długi. Proszę, właśnie tutaj macie jeszcze pułapkę na niedźwiedzie. Jeżeli w to wejdziecie, to krwawimy i łamiemy kość. Wire Fence i tutaj macie sandbags, to jest coś, coś w tym stylu jak Wire Fence. I ciało naszego kolegi, który się tepnął i kurde zabił od razu. Także co, wbijajcie, ja serdecznie polecam ten serwer, administracja jest zajebista, pomogą zawsze. Nie cheatujcie, nie, nie przeklinajcie, przynajmniej ja tak mówię. I tak, I P serwera będzie dodane w opisie, I P T S A także, no więc co. Aha, kolega się tutaj bawi. Także co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i co najważniejsze, wbijajcie na serwer. Cześć!